Kim jesteś? Jestem panem tej gospody. Kogo szukacie? Takiego jak my. Mnie? O, jesteś w końcu. Obiecaliśmy królowi, że cię do niego przyprowadzimy, a więc pójdźmy. To dobre, to wyjdźmy z tego baru. A ja na czym będę jechał? O, orzeł. Nie wiedziałem, że jeszcze żyją, no ale jak jest, to fajnie. Ihoho! Ihoho, ihoho, ihoho. Ihoho, ihoho, ihoho. Ihoho. Mam taki pomysł, żeby tutaj rozpalić ognisko, bo może jesteście zmęczeni. To był naprawdę dobry pomysł, żeby tutaj rozpalić ognisko. Ale ja mam inny pomysł, żebyście wy tu jeszcze posiedzieli jedną noc, a ja bym poszedł do króla. To taki dobry pomysł, bo jesteśmy zmęczeni po drodze do ciebie. Wiem, że możecie być zmęczeni. A więc ja już idę. Orzeł. No dobra, żegnajcie. Witaj! Witaj, królu. Jakie zadanie lub wyzwanie nam dajesz? Daję wam zadanie, które może odmienić losy całej krainy Rady Trzech. Żebyście odnaleźli mapę do góry, w której się ukrywają piraci. Gdzie ona jest. Jest to naprawdę ważne zadanie. Mamy zadanie, żeby odnaleźć mapę do góry piratów. Gdzie jest jej położenie. Okej.